Puste. Zostaw tą wodę.
Mariusz,
Słucham cię.
jakbyś skomentował to, że ostatniego dnia w roku 2023 tutaj jako Podlaskie Ochotnicze Pogotowie Humanitarne chodzimy, szukamy ciała, żołnierze zamaskowani z bronią straszą nas, rząd nie wysyła żadnych sygnałów, że coś się zmieni. Jak to wszystko oceniasz?
Brak słów po prostu, nie? Na to, co się dzieje i mamy zabawę w wojenkę, to co zawsze powtarzamy. I to widać gołym okiem. 100 metrów od granicy, gdzie zgłoszone było, że kontynuujemy poszukiwania i żołnierz z bronią wyskakuje, mówi stój, bo wojsko polskie i tam pierdzieli od rzeczy. Nie ma się co łudzić. Jak już pisałem.
Czy Donald Tusk twoim zdaniem skończy z wywózkami? Bo tutaj na pograniczu dalej mamy PiS.
To się nie skończy. Bo to jest całej Unii na rękę. Musiałaby skończyć cała Unia na każdej granicy. W każdym państwie.
A co byś chciał powiedzieć tym, którzy mówią do nas? Cierpliwości, poczekajcie, na pewno się tym rząd zajmie.
Ja już przestałem mieć nadzieję i przestałem żyć złudzeniami, że będzie lepsze jutro. Tyle chyba w temacie.
Dzięki, Mariusz.
Także dzisiaj świętujemy w ten sposób.
Dzięki.
Chodź.
Apelujemy o zakończenie wywózek na granicy polsko-białoruskiej
Nie krzywdźcie więcej ludzi.
i zwierząt.
Wierzycie, że się coś zmieni lada moment?
Chcielibyśmy, ale nie wiem, czy wierzymy.
Ja też już tracę wiarę w szybkie rozwiązanie tego problemu.
Ale chcemy, żeby każdy człowiek był tak samo ważny. Żeby nie czekać na kolejne śmierci.
Dziękuję wam. No i co? Ciężko powiedzieć szczęśliwego nowego roku, tak?
Ciężko.
Ale
Żeby był lepszy niż poprzedni.
Czekamy na
i bez
Tyle.
zmiany. Czekamy na deklarowane zmiany.
wywózek.
Tak, żeby przyniósł coś dobrego, a nie złego.